W tym filmie pokażemy, jak zamontować puroterm pod bramą garażową. Do montażu potrzebne będą puroterm Heavy, puroterm GR i akcesoria montażowe. Podłoże, na którym będzie montowany puroterm, powinno być równe i czyste. Montaż rozpoczynamy od przykręcenia kątowników do pierwszego elementu. Kątowniki należy rozmieścić według powyższego schematu, po jednym 20 cm od brzegów i jeden po środku. Należy pamiętać, aby kątowniki użyte do montażu były dedykowane do montażu podwalin. W pierwszym kroku nawiercamy otwory. Robimy to dlatego, że puroterm Heavy jest bardzo gęstym materiałem. Przykręcenie bez wstępnego nawiercenia może go rozsadzić. Kątowniki powinny mieć otwory w kształcie fasolki. Przykręcamy je właśnie w tych miejscach, ponieważ później łatwiej będzie nam regulować ich pozycję. Niebieska tasiemka na wiertle wyznacza długość 4 cm. To jest właśnie głębokość wiercenia, która dla purotermu Heavy o grubości 64 mm, który widzicie na filmie, będzie idealna. Po wstępnym nawierceniu otworów przystępujemy do przykręcenia kątowników wkrętami ramowymi o długości 42 mm, co w przypadku purotermu tej grubości jest długością idealną.
W ten sposób należy przygotować również pozostałe elementy. Przystępujemy do ustawienia pierwszego elementu i tutaj należy pamiętać, aby płaszczyznę wewnętrzną purotermu ustawić w odległości 15 do 20 mm od płaszczyzny wewnętrznej bramy garażowej. Rozciągnięcie sznurka w takiej odległości ułatwi ustawienie pierwszego i kolejnych elementów. Ustawiamy pierwszy element. Jego górną płaszczyznę ustawiamy do poziomu 0 posadzki. To ten sam poziom, do którego została zamontowana brama garażowa. Do ustawienia docelowej wysokości oraz poziomowania używamy klinów lub podkładek o wysokiej nośności. Element o szerokości 120 cm, jak na tym filmie, powinien mieć przynajmniej 3 punkty podparcia równomiernie rozmieszczone względem siebie. Kolejnym krokiem jest przykręcenie kątowników do podłoża. Na tym etapie robimy to wstępnie, być może później trzeba będzie je jeszcze regulować. Dlatego teraz przykręcamy po jednej śrubie. Należy pamiętać, aby użyć wkrętów dedykowanych do posadzki, do których będą przykręcane. Otwory w kształcie fasolek na kątownikach pozwalają nam teraz na precyzyjne ustawienie podwaliny. Jeśli wszystko jest w porządku, dokręcamy śruby na kątownikach.
Gdy element jest gotowy, nakładamy klej uszczelniający w miejscu, w którym będzie łączył się z drugim elementem. Klej powinien być wodoszczelny, elastyczny, odporny na UV i o wysokiej sile wiązania. Nakładamy dwie warstwy. Przystępujemy do montażu kolejnego elementu. Wpinamy go w żółty wystający łącznik, a następnie poziomujemy i montujemy tak jak pierwszy element. Dla ułatwienia wpięcia w łącznik dobijamy młotkiem bezodrzutowym. Tak postępujemy z każdym kolejnym elementem. Jeśli ostatni element wymaga docięcia, łatwo to zrobić. Użyj do tego celu ogólnodostępnych narzędzi.
Docięty element zamontuj tak jak poprzednie. Wszystkie łączenia należy doszczelnić. Używamy tego samego kleju co poprzednio i robimy to zarówno po stronie wewnętrznej, jak i zewnętrznej. Należy pamiętać, aby wszystkie elementy podparte były przynajmniej w trzech punktach. Kliny montażowe należy obrócić tak, aby nie wystawały. Szczelinę montażową pomiędzy posadzką a podwaliną należy uzupełnić pianką poliuretanową. Pianowanie wykonać od strony zewnętrznej, a następnie od strony wewnętrznej. Na tym etapie możemy wcisnąć już próg doszczelniający GR. Nie trzeba go jeszcze przyklejać. Wystarczy sprawdzić, czy wszystko działa poprawnie. Można w tym momencie zamknąć bramę, sprawdzić, czy wysokość jest właściwa, a następnie zdjąć próg i wykorzystać go, gdy prace na budowie zostaną zakończone. W razie potrzeby gumowy próg GR można dociąć zwykłym nożykiem do tapet. Zrywamy folie ochronne. Należy pamiętać, by zrobić to zarówno po stronie zewnętrznej, jak i wewnętrznej. Szczelinę montażową izolujemy hydroizolacją. Do tego celu można użyć na przykład folii EPDM. Należy pamiętać, aby najpierw uciąć nadmiar pianki, a żeby to zrobić, pianka musi być całkowicie rozprężona i sucha. Na koniec pozostaje wyczyszczenie progu. Do tego celu wystarczy użyć środków do czyszczenia różnych powierzchni. Montaż możemy uznać za zakończony. Jeśli macie jakieś pytania, chętnie na nie odpowiemy. Jeśli coś jest niejasne, doprecyzujemy, a jeśli czegoś zabrakło, napiszcie w komentarzach, uzupełnimy.